Cześć, z tej strony Marta. Witajcie na kanale książkowym w cyklu Komiksowo. Widzimy się dzisiaj w nowym miejscu, znaczy wy mnie widzicie w starym miejscu, mnie widzicie w swoich komputerach, ale nagrywamy dla Was z nowego miejsca, z piwnicy Kany w Szczecinie, która za tydzień zostanie ponownie otwarta pod nowym sztandarem i prawdopodobnie będziemy tutaj przez dłuższy czas nagrywać nasze filmiki. Dzisiaj dla Was mam recenzję antologii komiksowej Własnym głosem Herstorie aborcyjne, która właśnie trafia bądź trafiła już do osób, które wsparły ten projekt w kampanii na Kickstarterze. Kampania społeczna, crowdfundingowa, ponieważ projekt jest niekomercyjny i całość zysków jest przeznaczona na rzecz organizacji pomagającej w bezpiecznych zabiegach przerywania ciąży. Antologia komiksowa obejmująca 13 historii plus kilka rzeczy dodatkowo, o których również powiem. Są to historie autentyczne. Są to historie, które się rzeczywiście wydarzyły, kobiet, które doświadczyły aborcji lub jej nie doświadczyły, ale rozważały taką ewentualność. Halina, Danka, Zosia, Beata, Ela, Hania, Greta, Dominika, Ania, Ida, Marta, Magda, Kornelia. Czy to ich prawdziwe imiona, czy nie? Nie wiemy. Ale to jest tak naprawdę nieistotne w tym momencie, skoro wiemy, że te historie są prawdziwe. Historie są przeróżne, dotyczą osób w każdym wieku. Nie oszukujmy się, aborcja dotyczy każdej kobiety, może dotyczyć każdej kobiety, każdej osoby, która ma macicę, czyli powyżej 50% społeczeństwa. I oby nigdy żadna z tych osób nie stawała przed takim wyborem, przed takim dylematem, przed którym stawały bohaterki tych komiksów. Każda z tych historii jest inna. Dotyczy osób nie tylko w różnym wieku, ale też w różnej sytuacji społecznej, zawodowej, rodzinnej. Mamy tam osoby żyjące w dobrobycie i osoby żyjące w bardzo trudnych warunkach ekonomicznych. Zarówno osoby bardzo świadome swoich praw, obowiązków, tego co mogą, czego nie mogą i wydawałoby się świadome tego, co chcą w życiu dalej robić, i też osoby, na które ta sytuacja spadła jak grom z jasnego nieba. Tak jak różne są te historie, tak samo różne są style, w których są narysowane, ponieważ oprócz kobiet, które opowiedziały swoje Historie aborcyjne, mamy też kobiety, rysowniczki i scenarzystki, które te historie opowiedziały. Ja je znam w zasadzie wszystkie, jeżeli się orientujecie troszeczkę w świecie komiksowym polskim, to prawdopodobnie też rozpoznacie ich charakterystyczne kreski i każda z tych kresek jest inna, tak jak historia, którą opowiada, są realistyczne, ale są też takie bardziej poetyckie, są bardzo mocno ekspresyjne, przeróżne style rysowania. Część z nich przedstawiona w czerni i bieli, część przedstawiona w kolorze. Dobór środków wyrazu tak naprawdę leżał po stronie artystek, które same decydowały, w jaki sposób chcą tę historię przedstawić. Mój pies dołożył właśnie swoje jedno szczeknięcie do tego tematu. Oprócz tych 13 historii opowiedzianych przez kilkanaście rysowniczek i scenarzystek, mamy jeszcze jeden dodatkowy komiks, 14, narysowany przez koordynatorkę całego tego projektu, Martę Falkowską. 14. historia jest również historią prawdziwą. Opowiada dzieje aborcji w Polsce od roku 56 do roku 2022, czyli od momentu, kiedy aborcja została dozwolona dla Polek w zasadzie bez ograniczeń, do momentu, kiedy została bardzo mocno ograniczona, bo w 2020 roku prawo aborcyjne zostało bardzo mocno zaostrzone. Dlaczego więc ta historia sięga roku 2022? Ano dlatego, że temat jest kiełbasą wyborczą. Mamy rok wyborczy, więc prawdopodobnie politycy będą starali się ugrać na aborcji właśnie swoje kilka groszy, zdobywając głosy. Poza tym znajdziemy planszę dziewczyn, które nie chciały, czy też nie mogły przedstawić komiksowych historii, ale również chciały dołożyć swoją cegiełkę do powstania tej antologii i po prostu nadesłały swoje prace, którymi wyrażają swoje poparcie dla tego projektu, wyrażają swoje zdanie. Do antologii załączona jest broszurka, w zasadzie ZIN, potrzebujesz aborcji, nie jesteś sama, najważniejsze informacje, w którym opisane są legalne, zaznaczam, sposoby możliwości terminacji niechcianej ciąży, sposoby legalne do przeprowadzenia w Polsce, takie jak aborcja farmakologiczna, ale też możliwość wyjazdu do klinik zagranicznych. Także naprawdę poradnik taki dla osób, które znajdują się w trudnej sytuacji, rzeczywiście wydaje mi się bardzo dobry. Jeżeli chodzi o samo wydanie, o kwestię graficzną tej publikacji, wydana jest znakomicie. Naprawdę druk w kolorze, na znakomitym papierze i Widać dbałość o szczegóły, widać dbałość o to, żeby skład był zrobiony jak należy. No widać rękę profesjonalistek, jednak dziewczyny znają się na rzeczy, także jest to nie tylko rzecz zaangażowana społecznie, wypowiadająca się w bardzo ważnym temacie dla nas wszystkich, ale też po prostu bardzo ładnie wyglądająca, sprzedająca to w atrakcyjnej formie. Forma jest atrakcyjna, o czym świadczy chociażby fakt, że okładka, zresztą piękna moim zdaniem, już ma pierwszą nagrodę na koncie za najlepszą okładkę, a plansze komiksowe stworzone przez artystki miały już wystawy w Polsce. W tej chwili chyba jeszcze można je oglądać w Krakowie. Jakoś na dniach teraz miał być finisaż. No i mam nadzieję, że będą jeździły też po różnych innych zakamarkach naszego kraju. Niosły te historie ze sobą. To, czego nie ma tutaj przedstawionego, to nie ma oceny. Żadna z tych opowieści nie ocenia tego, co się wydarzyło w życiu kobiety, która się zdecydowała swoim losem podzielić, bo każda z tych historii jest inna, każda ma inny powód. No, czasem może tego powodu nie ma, może ten powód czasem nie jest ważny dla nas, ale z całą pewnością jest ważny dla osoby, która taką decyzję podejmuje. I o to właśnie chodziło, żeby pozwolić wypowiedzieć się kobietom własnym głosem, nie wypowiadać się za nie, tylko dać im możliwość wypowiedzenia się, bo bardzo rzadko jest możliwość wypowiedzenia się na forum publicznym, jeżeli chodzi o aborcję, o ile nie jesteśmy politykami, jakimiś osobami zaangażowanymi bardzo mocno. Często są to zresztą mężczyźni, którzy no, aborcji nie doświadczą, nie mają takiej możliwości. Czy to znaczy, że mężczyzn w ogóle nie ma w tej antologii? Są. Są, pojawiają się, ale są bardzo różni, bo są to osoby wspierające swoje partnerki w tej decyzji, ale są też osoby całkowicie obojętne na to, co się zadziało, ale i to chyba najgorszy przypadek, osoby przemocowe, które próbują podejmować decyzje za kobietę, które próbują te decyzje jej wybić z głowy, dosłownie wybić za pomocą pięści. Są osoby, które próbują też te kobiety naznaczyć jakoś społecznie za to, że podjęły decyzję taką, a nie inną. Nie będę więcej zdradzać. Wydaje mi się, że każdy powinien sięgnąć po ten tytuł. Tak naprawdę niezależnie od tego, jakie macie zdanie na temat aborcji, czy uważacie, że aborcja powinna być dozwolona, czy zabroniona, czy uważacie, żebyście sobie tę aborcję zrobili, czy też nie zrobili w trudnej sytuacji. Bo prawda jest taka, że nie wiecie. Dopóki nie doświadczycie sytuacji niechcianej ciąży, nie wiecie, czy dokonacie aborcji, czy będziecie ją rozważać w ogóle, bo wiemy o nas dokładnie tyle, ile nas sprawdzono, ni mniej, ni więcej. Dziękuję bardzo.